Dzień dobry, cześć, witam serdecznie i od razu mówię, że jestem całkowicie bezradny i nie odpowiem jednoznacznie na postawione pytanie. Jaki film lubię najbardziej albo jaki film, gdybym miał polecić tylko jeden z polskich filmów, bym polecił. Nie mam pojęcia. Jest po prostu tyle tytułów i tyle filmów, które gdzieś w moim życiu, w mojej pamięci tkwią, w moim życiu były ważne, kształtowały mnie albo moje poglądy, albo moją wrażliwość, że nie potrafię wymienić, po prostu nie potrafię, sorry, przepraszam. Nie potrafię wymienić jednego tytułu. Jasne, że przeleciała mi przez głowę natychmiast sekwencja filmów Szkoła Polska, Munk, Wajda, Kawalerowicz. Ja miałem taki ulubiony film z tamtego okresu, bardzo długo był ze mną, gdzieś w głowie, gdzieś w klimacie, być może mnie ukształtował w ogóle moją wrażliwość, moje podejście do kina, do sztuki w ogóle, nie wiem. To był Pociąg Kawalerowicza. Film Pociąg. Ze wspaniałą muzyką Komedy. Film nastrojowy, nostalgiczny. Z drugiej strony no nie można nie wymienić filmów współczesnych, bo polskie kino wróciło do, myślę, że wysokiej formy i powstają tytuły naprawdę piękne, ważne, istotne. No, Oscarowa Zimna Wojna nie będzie tu żadnym odkryciem. Boże Ciało z najnowszych produkcji również zrobiło na mnie wielkie wrażenie. Z takich bardziej komercyjnych, ale fantastycznie oglądających się filmów sprzed kilku lat, no to Bogowie, film o Relidze. Polecam serdecznie, bo to jest takie kino, które potrafi być i mądre, i rozrywkowe jednocześnie. Takie troszkę w stylu amerykańskim zrobione, ale w tym dobrym amerykańskim stylu. No i tyle. Przekornie być może, bo lubię być przekorny, wskazałbym też na filmy troszkę z innej półki, z tej półki niedocenianej. Mianowicie zwykło się tak, chyba tak mi się wydaje, że zwykło się przyjmować, że dramat, film poważny to jest coś bardzo istotnego, natomiast komedia to taki gatunek, podgatunek, który służy tylko i wyłącznie rozrywce. Ja tak nie myślę. Ja Wielce, wielce szanuję dobre, dobre komedie i w filmie, i w teatrze i no, nie da się ukryć, oglądam po raz setny film Sami Swoi Chęcińskiego i dalej mnie on bawi, śmieszy i kiedy gdzieś tam w telewizji przemknie mi scena, nagle łapię się na tym, że mija pół godziny, a ja po raz kolejny oglądam ten film, mimo że dialogi znam na pamięć. Podobna kategoria, podobny film, który mnie wciąga cały czas, to jest Rejs Piwowskiego. No i filmy Barei, no wymienię Misia, no Miś Barei, który jest troszkę takim mało filmowym zbiorem skeczy, a z drugiej strony również jest na tyle uniwersalny, że wciąż aktualny. Niestety, na szczęście. I tyle. Raz jeszcze przepraszam, nie potrafię wskazać jednego filmu, który mogę polecić z czystym sumieniem jako ten naj, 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 naj. Na szczęście w Polsce zrobiono wiele filmów dobrych, a kilka albo kilkanaście bardzo dobrych. I gorąco zachęcam do oglądania. Pozdrawiam Was, kochani, całą Polonię w Kazachstanie. Oglądajcie polskie kino. I ja życzę sobie i Wam, żeby tych pozycji przybywało, wartych wskazania i żeby jeszcze trudniej było nam wybrać jeden ulubiony film, bo po prostu, żeby było ich aż tyle, tak dużo, żeby ten wybór był jeszcze trudniejszy. Czego sobie i Państwu życzę. Pozdrawiam raz jeszcze, dzięki.